Chief, turn on the ground power.
Copy. Ground power is now on.
Uszkodzona podstawowa instalacja hydrauliczna. Uszkodzona pompa zbiornika rozchodowego. Sprawdź pozostałość paliwa. Awaria prądnicy. Śmigłowiec numer jeden, siedem, pięć. Pożar. Uwaga na sygnalizację świetlną. Śmigłowiec numer jeden, siedem, pięć. Pożar. Uwaga na sygnalizację świetlną. Śmigłowiec numer jeden, siedem, pięć. Pożar. Uwaga na sygnalizację świetlną. Śmigłowiec numer jeden, siedem, pięć. Pożar. Uwaga na sygnalizację świetlną.
Chief, turn off the ground power.
Copy. Ground power is now off.